Nazywam się Ewelina Kajszczak, pochodzę z Włocławka i tutaj mieszkam. Jestem właścicielem firmy Tymomania. Zajmuję się renowacją mebli i odnową, maluję je tak, jak klienci sobie życzą. Moją firmę stworzyłam przez totalny przypadek. Zaczęło się to od kupna maszyny, gdzie szyłam różne dekoracje do domu, po czym znalazłam się na pchlim targu tak zwanym, gdzie znajdują się stare meble. No i się w nich zakochałam. O programie Polska Bezgotówkowa dowiedziałam się bezpośrednio z telewizji. Widziałam reklamę i myślałam o tym właśnie, aby moja firma miała takie usługi. Starałam się o zdobycie właśnie terminala ze względu na to, że nie zawsze miałam czas, aby podjechać do banku i wpłacić pieniądze na konto. Dzisiaj klient ma wybór. Może skorzystać z gotówki, ale również zapłacić kartą. Oczywiście polecam każdej firmie taką formę płatności. Przede wszystkim czuję się bezpiecznie, nie jeżdżąc z gotówką w portfelu. Po drugie, łatwiej zarządzać swoimi pieniędzmi. A po trzecie, jest to łatwa forma rozliczania się, a ja nie muszę myśleć o tym, żeby mieć pieniądze w portfelu, aby móc wydać klientowi. I klienci są zadowoleni, wracają do mnie.